Dzień dobry wszystkim, miło mi się przywitać w nowym materiale o książce i dzisiaj chciałbym opowiedzieć o książce Tolkien w dwudziestym pierwszym wieku autorstwa Nicka Grooma. Książkę tę dostałem od wydawnictwa Insignis, za co bardzo dziękuję. No i właśnie chciałbym o tej książce co nieco sobie tutaj poopowiadać, ale będzie to niesamowicie trudne, ponieważ e, książkę tę, jak wspomniałem, napisał pan Nick Groom, który jest profesorem literatury angielskiej i niesamowicie, tak jakby to ująć, bardzo dokładnie podszedł do tematu właśnie ukazania twórczości Tolkiena w tej książce. No zresztą książka była finalistą nagrody Tolkien Society, bodajże Best Book Award, także to już mówi samo przez siebie. I będzie mi niesamowicie ciężko skondensować e, ogrom wiedzy, która jest w tej książce, w taki sposób, żebym nie zdradził zbyt wiele, żebyście mogli tę książkę przeczytać sami i sami jej na przykład doświadczyć. Więc yy, za jakby możliwość wyjścia chaotycznego materiału z góry przepraszam. Yy, jednak yy, chciałbym na samym początku nadmienić o czymś, co w pewien sposób blokowało mnie przez ostatnie trzy lata. Mogę szczerze powiedzieć, że miałem tak jakby pewnego rodzaju awersję do Tolkiena, do jego twórczości, jakby bardzo ciężko mi było coś przeczytać od Tolkiena, bardzo ciężko było mi coś stworzyć. Zbyt dużo po prostu było tego. No wiadomo, co za dużo, to nie zdrowo. I ta oto książka, jak ją sobie zacząłem czytać, chyba wyleczyła mnie z tego, ponieważ mam ochotę niesamowicie znowu zagłębić się w całe Śródziemie, w całą twórczość Tolkiena. Mam ochotę niesamowicie opowiadać o wielu różnych aspektach jego świata. Zresztą ta książka pokazała mi, jak wiele różnych, na wiele różnych sposobów można po prostu jakiś temat wziąć sobie na tapet i ten temat omówić. Ale żeby nie przedłużać o mojej byłej, mam nadzieję, już awersji do twórczości Tolkiena, jaka towarzyszyła mi przez ostatnie kilka lat, chciałbym omówić jednak, co w tej książce możecie znaleźć. Pierwsze mniej więcej sto stron, o może jeszcze nadmienię, że przygotowałem sobie blisko jedną stronę A cztery notatek o tej książce, ale doskonale wiem, że ja tych notatek raczej nie wykorzystam w formie audio, raczej sobie przygotowałem je, żeby móc później dodać do na przykład jakiegoś, powiedzmy, recenzji na Lubimy Czytać, czy żeby napisać jakiś post, czy coś takiego, bo chyba bym zbyt dużo zdradził, gdybym po prostu chciał wszystkie te notatki tutaj przeczytać. Zatem, o czym ta książka dokładnie jest, co w tej książce znajdziecie? Pierwsze mniej więcej sto stron książki, nie zraźcie się, będzie poświęcone, powiedzmy, dokładnej biografii Tolkiena, ukazującej wszystkie, jak ja sobie tutaj na przykład zapisałem, najważniejsze wydarzenia w jego życiu, które określiły to, jak Śródziemie miało wyglądać.
Czyli będziemy mieli tutaj wszystkie momenty właśnie, które pchnęły Tolkiena, żeby się zastanowił w jakiś konkretny sposób, jak zaczął mieć miłość do języków, jak oglądając poszczególne, powiedzmy, aspekty natury, widział po prostu, miał, miał takie wizje po prostu swojego drugiego świata, jak horror wojny również na to wszystko wpłynął, jego miłość do języków, o czym chyba przed chwilą wspomniałem. To wszystko właśnie skondensowało się w jego głowie i mm, dając taką jeszcze posypkę ze starych baśni różnego rodzaju, ze starych pieśni, stworzyło właśnie to nasze Śródziemie. I tak mniej więcej przez sto stron książki będziemy sobie po prostu e, czytać o tym, jak Tolkien po prostu wpadał na różnego rodzaju nazwy, na pomysły różnych nazw, na różnego rodzaju e, historie, zaczął tworzyć po prostu pierwsze tak jakby szkice Silmarillionu, e, tłumaczył różnego rodzaju książki, tłumaczył różnego rodzaju pieśni, oczywiście ze staroangielskiego najczęściej. Jak zaczął być po prostu profe, prof, profesorem litera, li, literatury, już się zaczynam jąkać, już zbyt dużo po prostu mówię. I to będzie trwało mniej więcej do momentu, aż Tolkien zacznie pisać Hobbita, ponieważ następny rozdział właśnie poświęcony jest wytłumaczeniu nam, jak powstawał Hobbit. Od tych pierwszych szkiców, od momentu, jak ta historia się zmieniała w głowie Tolkiena, jak jego dzieci wręcz punktowały mu, że wczoraj mówił troszeczkę inaczej w tej historii, do po prostu wydania tej pierwszej wersji Hobbita razem z różnego rodzaju poprawkami w Silmarillionie. Następnie, jak nie trudno się domyślić, będziemy przechodzić przez okres powstawania Władcy Pierścieni, na który również przypada Druga Wojna, cała masa jeszcze innych projektów Tolkiena, jak chociażby tłumaczenie Beowulfa, czy kilku innych jego książek. Po czym przejdziemy właśnie do momentu, jak Władca Pierścieni został wydany i zrobił się ogromny boom na Tolkiena. Zrobił się ten ogromny boom właśnie na całą jego twórczość, zrobił się ogromny boom na tak jakby to móc ująć. To takie było kiedyś fajne słowo i teraz mi jak na złość wyleciało z głowy, ale to jest ten moment, kiedy właśnie różnego rodzaju kapele zaczęły w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych sięgać po właśnie twórczość Tolkiena, żeby albo nazwać jakąś piosenkę od jego nazwy własnej, jaką wymyślił, albo wpleść powiedzmy jego styl do jakiejś piosenki, wpleść na przykład moment, gdzie ktoś, kogo moglibyśmy wziąć za hobbita, na przykład gdzieś sobie idzie, czy po prostu nazwać swoją kapelę jakimś Tolkienowym, jakąś Tolkienową nazwą, co chyba najbardziej przypadło na lata osiemdziesiąte albo dziewięćdziesiąte, gdzie chociażby mamy takie kapele, zwłaszcza metalowe, jak naz- o nazwie Amon Amarth, czyli Góra Przeznaczenia. Po tym segmencie związanym z muzyką, że tak to ujmę, będziemy mieli segment, który nawiązuje do różnego rodzaju adaptacji twórczości Tolkiena.
Czy to będą różnego rodzaju słuchowiska w B B C, w radiu, czy to będą sztuki teatralne, czy to będą próby przetworzenia najpierw Hobbita, później również Władcy Pierścieni na jakieś filmy, krótkie filmy animowane, nieco dłuższe filmy, aż w końcu staniemy właśnie na twórczości, na całej tej nie tyle trylogii, co sześciologii, nie pamiętam jak się to dokładnie <laughs> nazywało, od Petera Jacksona, czyli trylogia Hobbit oraz trylogia Władca Pierścieni. No i będą również wspominki o dla zapewne wielu ludzi nieszczęsnych pierścieniach władzy. Będziemy też również zahaczać o taką strefę, powiedzmy, gier różnego rodzaju, czy planszowych, czy to gier papierowych, papierowych er pe gów, na przykład wpływ Tolkiena na rozwój Dungeons and Dragons oraz rozwój ogólnie fantasy, nie tylko jako książek, ale właśnie fantasy w grach komputerowych. Przejdziemy przez różnego rodzaju gry stworzone w latach dziewięćdziesiątych, czy też na początku dwudziestego pierwszego wieku, jakie powstawały na PlayStation dwa, e, chociażby sławetna bitwa o, Śród-, o Śródziemie, którą również Electronic Arts wydało. I chyba ostatnimi takimi dużymi grami, które będą tutaj omawiane, krótko, bo krótko, ale jednak będą, to seria Śród-, Śródziemie od Warner Brothers. Jak mogliście teraz właśnie wysłuchać i tak sobie zdać sprawę, ogromna ilość książki dzieje się mimo wszystko w tym wieku dwudziestym i nie mamy tutaj tego dwudziestego pierwszego wieku aż tak bardzo nakreślonego. Co jest poniekąd prawdą, a zarazem nie, ponieważ autor jak takie niteczki po prostu przetyka to, jak powstawało Śródziemie, ponieważ ta książka nie tylko skupia się na Tolkienie. Ta książka nie, nie tyle skupia się na jego Śródziemiu, co ta książka skupia się na wszystkim, co wzięło Śródziemie i wykorzystało to, żeby stworzyć Śródziemie. Ponieważ obecnie, jak autor na przykład zauważa, jak współczesnemu człowiekowi powiemy Władca Pierścieni, to najprawdopodobniej pierwszym, o czym on pomyśli, będzie właśnie trylogia Petera Jacksona. Więc książka nie tyle skupia się na tym, co Tolkien osiągnął, ale co również osiągnęli ludzie inspirujący się Tolkienem w tworzeniu swojej wersji, tak jakby Śródziemia. Więc będziemy mieli właśnie bardzo dużo wytłumaczenia z tych późniejszych rozdziałach na temat właśnie jego adaptacji, jak chociażby Ralph Bakshi robił swoje adap- adaptacje, jak Peter Jackson właśnie robił całe te adaptacje, ile tam pracy musiało wejść. Będzie nawet ogromna ilość stron poświęcona bardzo inspirującemu, ale tak momentami karykaturalnemu scenariuszowi, który nigdy nie wyszedł właśnie poza tą fazę, tą scenariuszową, masło maślane, od Johna, Bru- Johna Brumana. Jeżeli jesteście zainteresowani, to się możecie z tym zapoznać, ponieważ bardzo, bym powiedział, kontrowersyjne nawet momenty były, jak na tamte czasy, w tym scenariuszu zawarte. Tak więc Nie ma może takiego bezpośrednio pokazanego tego wpływu na dwudziesty pierwszy wiek, chociaż nie, źle to ująłem. Cała ta książka jest ukazaniem, jak budowanie Śródziemia przez cały dwudziesty wiek wpływa na nas w dwudziestym pierwszym wieku, jak my obecnie właśnie postrzegamy to wszystko na podstawie schedy poprzednich autorów, którzy w jakiś sposób starali się rozwijać Śródziemie, które zapoczątkował nam Tolkien. Co mam wrażenie nie wszyscy ludzie może zrozumieli, albo ja też tak w troszeczkę inny sposób rozumiem, ponieważ książka, mam wrażenie, ma troszeczkę mijający się z celem tytuł. Tolkien w dwudziestym pierwszym wieku, co dziś znaczy dla nas Śródziemie. Jeżeli spojrzymy na to właśnie pod tym względem, jak ja mówiłem, to chyba to odpowiada w idealny sposób, ponieważ na podstawie wcześniejszych informacji mamy obraz współczesnego postrzegania Śródziemia, gdzie ludzie właśnie bardziej pomyślą Śródziemie, Peter Jackson, Władcę Pierścieni, no czytałem, ale kurczę, jakoś tak nie do końca rozumiem, wolę film. Czy też jak ludzie obecnie toczą różnego rodzaju dyskusje, wręcz momentami bardzo zażarte odnośnie tego, czy adaptacja Śródziemia, którą wykonał właśnie Amazon za sprawą Pierścieni Władzy, jest dobra, czy nie. Także ta książka daje nam ogromną ilość wiedzy, jak my obecnie postrzegamy tego Tolkiena w dwudziestym pierwszym wieku, bo nawet jest to niesamowicie śmieszny aspekt, który mnie rozbawił, gdzie autor pochylił się nad czymś tak trywialnym, ale jak się okazuje, to nie jest aż tak bardzo trywialne, ponieważ po tym, jak Peter Jackson wydał Władcę Pierścieni, zwłaszcza tak jakby pierwszy film, ogromna ilość ludzi na serwisie zwanym jako DeviantArt zaczęła właśnie tworzyć różnego rodzaju obrazki z Aragornem i Boromirem. Czyli te dwadzieścia parę lat temu mogło to być niesamowicie szokujące. Obecnie mam wrażenie, że to już tak troszeczkę utarło się, że tak mniej więcej działa nasz internet. Więc jak się przygotowywałem do tego materiału, to właśnie spojrzałem sobie, jak ludzie odbierają tę książkę, ponieważ myślałem, że będzie to nawet bardziej polary-, polaryzujące, ale widziałem, że sporo ludzi właśnie zarzuca tej książce, że tytuł jest troszeczkę mylący. Niby mamy ten dwudziesty pierwszy wiek, ale o tym dwudziestym pierwszym wieku jest mało, ponieważ oni zauważają, że mamy tylko ten dwudziesty wiek, a nie zauważają tego, że autor przetyka właśnie tak, haftuje sobie tą nitką ten dwudziesty pierwszy wiek. Wskazuje, że okej, zwróćcie uwagę, że ten autor, Ralph Bakshi na przykład, tworzył coś takiego już tutaj i dosłownie kilkanaście lat później Peter Jackson wykorzystał ten jego pomysł i również ukazał go na swoim ekranie. A obecnie możemy zauważyć, jak inni ludzie po prostu robią swoje własne, powiedzmy nawet fanowskie adaptacje tych książek, tej całej po prostu serii, również inspirują się niesamowicie tym, co poprzedni tak jakby ludzie, którzy adaptowali to, zrobili. Mi na przykład brakuje troszeczkę takiego aspektu w ramach dwudziestego pierwszego wieku o różnych fandomach, różnych ogromnych wręcz fan, fandomach, które kultywują cały czas to, co Tolkien tak jakby zapoczątkował. Brakuje mi nawet takiego omówienia, gdzie powstało przecież bardzo dużo kanałów tożsamych do po prostu mojego, gdzie jest omawiane właśnie to, jak Tolkien tworzył, czy też jak bardzo wszyscy ukazują, jak niesamowicie zawiły był ten jego świat, jak bardzo on musiał na przestrzeni ogromnej ilości czasu po prostu myśleć, czy może to zrobić w ten sposób, czy w ten sposób. Więc jak mówię, niesamowicie ciężko jest mi o tej książce tak krótko opowiedzieć, ponieważ myślę, że można by dosłownie wyjąć jeden rozdział i rozdział tłumaczyć w mniej więcej trzydzieści minut, jak na przykład Tolkien tworzy, jak autor tak jakby zauważa, gdzie Tolkien tworząc imię jakieś, nie tyle wykorzystywał już wcześniej, powiedzmy, utworzony język, na przykład Sindarin, żeby stworzyć jakieś imię, tylko wymyślał sobie imię i zastanawiał się, co to imię może znaczyć. Jeżeli weźmiemy ten człon tego imienia, może to znaczyć to, ten człon może znaczyć to. To jest tak jakby niesamowicie oryginalne podejście do tak jakby całego tematu. Więc widzimy, że Tolkien tak jakby miał bardzo dużo myśli, miał niesamowitą gonitwę myśli, jak coś może ugryźć i bardzo długo zajmowało mu tak jakby określenie właśnie, w jaki sposób on to chce ugryźć. Tylko że myślę, że jak ludzie, którzy czytali już jakby jego biografię, doskonale o tym wiedzą, ludzie, którzy jeszcze jej nie czytali, to właśnie ta książka ich może mocno zaskoczyć. Niemniej jednak ilość informacji, jaka jest zawarta w tej książce, książka ma sześćset stron, do czytania takich autentycznie jest pięćset stron, ponieważ pozostałe sto to są różnego rodzaju przypisy i ewentualnie tłumaczenia, czy też odnośniki do innych książek. To jednak jest to ogrom wiedzy, naprawdę. Ja mam do tej pory niesamowity chaos w głowie, od kilku dni próbowałem poukładać to sobie, żeby móc w jakiś rzetelny sposób wykonać, powiedzmy, moją opinię, czy też pseudorecenzję tej książki, bo naprawdę zaskoczyła mnie ona. Nie spodziewałem się, że dostanę książkę, która ukaże mi na wiele różnych aspektów, jak mogę spojrzeć na jakiś trywialny temat i zastanowić się po prostu głębiej jakoś nad, nad nim. Nigdy nie lubiłem czegoś w stylu gdybania. Ta książka pokazała mi, jak Tolkien sam gdybał nad swoim własnym światem, który stworzył i zastanawiał się z punktu widzenia osoby, która nie pisze, a wręcz tłumaczy tę całą historię. I to jest wręcz oczywiste. Ja wiedziałem o tym od dawna, ale musiał mi chyba ktoś inny wypunktować, tak centralnie paluchem bezczelnie pokazać, ej, zwróć uwagę, on w ten sposób to tworzył. Może musisz na ten problem, który masz w głowie, nieco też również inaczej spojrzeć. Więc myślę, że tę książkę mogę polecić dosłownie każdej osobie, nawet nie tyle takiej, która kocha twórczość Tolkiena. Tę książkę bym mógł polecić chyba każdej osobie, która chciałaby dokładnie zrozumieć, dlaczego fantastyka w dwudziestym pierwszym wieku wygląda tak, jak wygląda. Dlaczego Tolkien jest tak niesamowicie ważny dla całej fantastyki, dla wszystkich pisarzy fantasy, dla wszystkich twórców filmów fantasy, czy też gier właśnie.
Bo mówiąc szczerze, to jest punkt wyjścia dla ogromnej ilości ludzi, ale chyba zacząłem mówić o troszeczkę innym aspekcie książki niż chciałem. Wspomnę jeszcze, że książkę zapoznałem również, zapoznałem, poznałem się również z książką nie tyle w formacie polskim, co również w formacie angielskim. I przyznam się szczerze, do momentu jak nie przyswoiłem części książki po angielsku, to wtedy dopiero zrozumiałem, że niestety, ale już zdążyło mi wylecieć z głowy. Dopiero wtedy zrozumiałem, jak przekład Jakuba Radzimińskiego jest autentycznie dobry. I wręcz po prostu w niektórych momentach aż byłem zaskoczony, jak dobrze udało mu się oddać po prostu charakter, nie tyle właśnie książki Nicka Grooma, co charakter tego, co chciał Tolkien na przykład przekazać w różnego rodzaju swoich słowach. Więc również ten aspekt wypadł niesamowicie fajnie. Chyba w sumie powiedziałem o wszystkim, o czym <laughs> chciałem powiedzieć. Powiedziałem, o czym ta książka jest, kto ją napisał, co w niej możecie znaleźć. Gorąco polecam i zachęcam, żeby się z nią zapoznać samemu. Ja na pewno tę książkę niejednokrotnie jeszcze wykorzystam w różnego rodzaju moich materiałach. Wręcz w tym momencie po przeczytaniu mniej więcej jednej trzeciej książki miałem pomysł na chyba dziesięć różnego rodzaju zastosowań, różnych informacji z tej książki, czy też musiałem cofnąć się do niektórych projektów, które już tworzyłem i zacząć je poprawiać, ponieważ ta książka tak jakby uzmysłowiła mi, jak bardzo się mylę w niektórych aspektach. Zatem dziękuję bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że to nie było zbyt chaotyczne i do usłyszenia już wkrótce. Cześć.